Cześć, witam bardzo serdecznie z tej strony to jest koniec z Farminga. Oczywiście cała ekipa ze mną, czyli Marcin, Kamil, Smaniak, Marek i nawet Czarek na T S jest.
Siema.
Witam.
Hej, cześć, witajcie, jestem tam.
No i dzisiaj już po żniwach jesteśmy, tam mieliśmy y, sorgo, tam uzbieraliśmy ile ton?
Tak, gramy.
Dużo? <laughs> Ponad piętnaście?
Dziewięć.
Jo.
A, piętnaście.
szesnaście ton właśnie, bo tam było szesnaście ton. Tu mieliśmy żyto też ponad piętnaście ton, nie wiem ile nawet tam uzbieraliśmy. No i teraz Kamiś prasuje, a my zbieramy belki, nie? Życzcie nam powodzenia, bo zobaczcie jakie są często.
Tobie życzę powodzenia.
No na pewno ja nie będę zbierał sam. Jak skończysz tego prasować, to zobaczysz, że będziesz zapieprzał przy, przy mnie. Bo Marcin. Jaką Marcin jedziesz prędkością?
Tutaj to już jedna, jedna na drugiej belce leży.
Cztery.
Ty nie wiesz o tym, że ty pojecha- powinieneś jeździć dookoła, a nie raz przy razie, bo będziesz miał te, będę miał teraz dwie belki koło siebie. Stał sobie.
Ła, wjechałem na belki.
Jak dwie koło siebie wiem, że...
Dwa, dwa rzędy koło siebie.
Ale ja to się tak zrobię, że nie będę miał.
Dobra, tu je... Jedna jest pod przyczepą właśnie i teraz na lewo musisz iść.
Gdzie jest? Bliższe tutaj.
Jedź, jedź sobie Marcin z dwa na godzinę i tyle.
Jeden, cztery, starczy.
To jest Majek, co nie masz co robić?
No nie.
Nie, tutaj są gdzieś.
Smaniak, to idź im pomóż, a my wtedy od nich pożyczymy za free R C W. Bo nie wiem, czy wapno trzeba tam siać, czy nie, weź zobacz.
Wapno trzeba siać na polu numer żadnym.
Tu w trawie masz jeszcze dwie belki, nie?
Tego co widzę.
Gdzie?
Aha, no dobra. To mniejsza, nawóz, nawóz rozsiejemy.
No, tu, jeszcze w prawo.
Tu.
Jeszcze w prawo. Za tobą teraz. W prawo trochę.
Nie damy nawet miniaturki.
Idę właśnie.
Jak, jak nawalimy pełne przyczepy, to wtedy będzie można tak przy prasie zrobić miniaturkę.
No, no wiadomo.
No i czekaj, bo spadło.
A gdzie przyczepy na ładuję na tu na ładuję.
No zanim jeszcze dwie przyczepy na ładuję, kurde, przy, naci, przez przypadek nacisnąłem przycisk. Czekaj, Marcin. Tak pod miniaturkę trzeba naładować do pełna, nie? No i ogólnie oczywiście Lissu naj, najsilniejszy to musi zbierać, Kamiś naj, najsłabszy to jeździ z ciągnikiem.
Marcin Gruby to jeździ ciągnikiem.
No. Najlepszy, no tutaj by jeszcze był Kacper potrzebny. Bo Kacper to kurde tyle belek nawala, że o ja pierdzielę.
Mhm, mhm.
I jeszcze Januszek.
Ja, ci to ja.
Do tyłu może, co?
Te dobrali.
Kto mi pomaga? O, jest Manek.
Ja.
Smaniak niech pójdzie wam pomóc. Nie ma co robić.
Tu coś jest w trawie?
Nie.
Tu widzę, że jest tylko.
To jedno tu, tu.
Kurde.
Esmaniak.
O kurde.
Esmaniak jeden przejazd pięćset,
Ładujcie do tyłu, czego wy nie rozumiecie?
pięćset czterdzieści kilo jeden przejazd.
O.
Po mojej lewej jest jedna belka w trawie, przy kole tylnym.
To mam. No to dawaj już teraz do, do, na tylną.
Jedna belka w rogu pola.
Gdzie?
Tu. No.
Tu. Ile ty Kamil jeździsz z prasą?
Pięć.
Ej, Marcin, a, a weź takie takie jedną godzinę.
Nie, weź takie cztery, dobra.
Pełchucho.
Nawet pięć możesz jechać.
Przerzucił ktoś.
Co?
Rzucił ktoś.
Esmanek, bo Esmanek rzuca prawym, a ja tylko le Esmanek rzuca lewym.
Ja nie rzucam.
Nie, prawym rzuca.
Ja nie rzucam.
Ja rzucam lewym.
Witam, Marcin. Teraz miniaturka ładna.
Isu.
Co?
Ja biorę jedną, a ty bierzesz drugą.
Dobra.
Starałem powodzenia, ale Boże. Weź może te przepy jednak do tej
Do czego?
książki.
Polska wieś zła nie jest, nie? I kiszonki.
No ale ile jeżdżenia? Nerwisy zostanie, zobaczysz.
To mówi się trudno, przecież dzisiaj tego wszystkiego i tak nie pozbieramy, bo jak Marcin zaraz idzie, Marek zaraz idzie.
No to wy możecie robić, a my będziemy zbierać.
O.
<laughs> Do trzeciej. Live is, live is, live is bella generalnie. Był.
Spadnie, nie? Spadnie na stówę.
Albo po prostu nagram odcinek do siebie i wy ponagrywajcie do siebie dwa. I wtedy ja prze...
No a z czego ze zbieranie belek kolejny?
Belek, nie?
Zbieranie belek część druga.
Rzuciłeś.
Zbieranie belek część trzecia.
Tak.
Zbieranie belek część czwarta. Zakończenie zbierania. Jeszcze ma, jeszcze można dużo na drugą stronę walnąć. Jak my nawet jednego, jednego tego kółka nie zrobimy, co, co Kamiś prasuje.
No, możliwe.
Znaczy paska, sorry.
No ja, ale ty teraz nagrywasz, tak?
Tak, mam pięć minut.
A to nagrywałeś już zbieranie kostek, ja?
No, teraz pierwszy raz nagrywam.
Mhm. Myślałem przed...
Spadło.
A ja, bo przed, przedtem to
Aż dwie.
Esmanek rzucił jedno, spadły dwie.
wyszło.
No, koniec spadło.
Dobra, to ja jadę sprzedać. Bo tak będą spadać.
Czekaj, stój, czekaj, stój, Marcin, stój.
Ej, a wy panowie, a wy pa, panowie
Marcin, stój na chwilę.
Ja swoje już.
potrzebujecie, nie? Miniaturkę trzeba walnąć. Weź, Esmanek, coś tutaj weź tak jakoś, coś no.
O, Kacper wbił.
Weź miniaturkę, weź Smaniak walnij jakąś.
Jak?
Albo dobra, to później. Mamy dużo jeszcze do prasowania.
Ma, masz, masz, masz na tym be- belkę na dyszlu.
Ciesz się, tylko że trochę te belki ladży i są za mną, a ja jadę tu do przodu.
A.
Ta, ta z tyłu na pewno spadnie z lewej strony.
Właśnie chyba nie.
Dobra, chodźcie Smaniak na skup. A to właśnie, Marcin, nie wiadomo czy, na, czy tamten skup.
Właśnie.
Ej, suma.
Yy, o, jaka słaba jest cena. Dobra, idź tam, gdzie jedziesz.
Gdzie taka słaba?
Weź tam dwa i do domu.
Ile zawsze, za po ile zawsze sprzedawaliśmy?
Esma...
Po osiemdziesiąt, tak?
Esman, jak ja z tego będę nagrywał.
czterdzieści.
Po czterdzieści za belkę?
Z czego?
Po czterdzieści, a później sprzedawali się po trzydzieści, tak jak teraz.
Ze zbierania siana.
A dobra.
Będziemy dostawali po pięć albo po, po cztery do belki.
A dostaliśmy po sześć.
Jedna spadła.
Dostaliśmy po sześć. Gdzie spada? A tutaj.
Ile masz?
Mm, siedemdziesiąt dwa procent.
Dobra, nie biorę jej, bo nie dobiegnę z nią dzisiaj.
To ja ci wezmę ten. Czy podjadę jakoś tam.
Mm, ustaw się za mną. Ja wtedy na powrót się wysypię.
Panowie, wy, panowie, wy macie dwa pola do cięcia, nie?
Mhm.
W sensie no dwa, ale trzy.
No, trzy. Aha.
Tak, skończyć? Nie, no dobra, nieważne.
Na tamto sobie Smaniak pojedzie, ja po prostu pojadę nowy nabytek kupić.
Jaki?
Bo te, bo te zboże i tak będzie...
A nie powiem.
Bo i tak te zboże musimy sprzedać. I powinno, i powinno nam starczyć.
Ile beków?
I są, oni mówili już cztery razy, że kupiłem sześćdziesiątkę.
A.
A nie No, ciągnij.
Jak to, jak tam idzie?
Co?
Robota?
Dobrze.
Esmaniak, w ogóle weź przelicz, ile nam potrzeba tego hajsu, żebyśmy się tak troszkę nie udupili. Chociaż będziemy mieli soję na sprzedaż.
Czekaj. A my kupujemy to, co myśmy z- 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 zamierzamy kupić generalnie.
Tak, w standardzie z turem. Znaczy do przystosowania pod tura, o tak.
Kami się cena sześćset sześćdziesiąt pięć za rzepak.
To jest czterdzieści sześć koła.
Co?
Za rzepak sześćset sześćdziesiąt pięć.
No to spoko, damy radę.
Wiem, widziałem, gówno.
A za pszenicę Esmaniak ile jest za tonę?
A pszenica jest i rośnie.
pięćset, pięćset dziesięć. I rośnie.
No to spoko, zdążę skosić i będzie może wyższa cena.
Dobra, to zwalamy. Na razie to zwaliłem siebie trzy razy, a, a nie razu belkę. Ogólnie sprzedajemy tutaj, gdzie zboże się sprzedaje, no ale no to już, to już jest realizm farminga, nie nasz.
No i znowu dostałem po sześć, widzisz?
A mog, a, a mogę to wysypać czy nie?
Czyli taka sama cena.
Nie, nie mój teren, nie mogę wsypać.
A nie.
Ogólnie znaleźliśmy takie, takiego, takiego, jakby to, jakby to nazwać, Marcin?
Lifehacka?
O, lifehacka właśnie.
Bo może buga.
To też.
Ta co mówię, co na sto procent spadnie, co była po lewo z tyłu, to nie spadła, nie?
Ty, sprzedaliśmy chyba trzy belki naraz, bo z-, nie, cztery, bo dostaliśmy, dostaliśmy dwadzieścia sześć hajsu.
To się nazywa współpraca.
I wiesz, Marcin, rozładujemy przyczepy, to od razu ty jedź, bo ja tutaj sobie po, to, co spadło, po, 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 e, po podgarniam, nie?
Tak, wiem. Podnosisz.
O kurde. To jest ten, co mi się baguje nieraz wchodzenie, nie? I teraz na przykład do tyłu poszedłem. Ja pierdzielę.
Dobra, już zasiadam za sterami.
O, jest.
Ale patrz, nie wiem w jaki sposób, ale jesteśmy trzynaście za dwie belki na przykład.
Bo belka jest za sześć pięćdziesiąt.
No tak.
Ta belka jest zbugowana, nie. Ej, co jest z tymi belkami? What the fuck, czemu nie mogę podnieść belki żadnej? Halo?
Odkliknij.
Ja wam powiem, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o, o prasowanie, to jest akurat łatwo, a, a, a to zebrać jednak, nie? To jest trudne.
No.
Ej, w ogóle mi się po, na skupie popsuło. Ej, w ogóle mi się popsuły przyciski.
Brawo.
Nie to, że nie mogę skakać.
Wejdź do jakiejś maszyny, tepnij się cokolwiek.
No nie mogę skakać.
A może masz latanie włączone?
No właśnie nie.
No nie wiem.
I kuca, i kucać też nie mogę. Super, nie mogę żadnej belki podnieść teraz, nie?
Nic?
Nic.
Powiem tylko tyle. Wow.
To ty podjeżdżaj.
O! Czas, czas naprawiłem sobie w ogóle, pozdrawiam.
O.
O.
Czekaj chwilę. Może odpięcie klawiatury i podpięcie klawiatury i myszki będzie lepszym sposobem?
Który raczej nic nie pomoże.
Nie. Coś w farmingu zwaliłem. Skróty klawiszowe.
Nie chciałem powiedzieć. Testowanie gry szybciej by pomogło.
Ale ja save'a znowu, ale no znowu.
Bez sensu dołączanie wszystkich w ogóle.
Ja tam już raczej tak spadam zaraz.
Nie, nie, no nie gramy jeszcze do mnie.
Kurde, nie widzieliście o tym, że w sześćdziesiątce w kabina wchodzi?
Co?
Widzieliście o tym, że szyberdach się da w sześćdziesiątce otworzyć?
Nie.
No tak.
Tak.
Snopki! Czemu nie mogę skakać? Super, nie wiem dlaczego.
Chyba już po odcinku, co?
Ja.
Zbieranie kostek, kurde. Cała wieś zbiera kostki.
Nie, no nie mogę. Nie wytrzymam zaraz z tym. Ja rozumiem, że, że słomę, że tego da się wyekipować, nie? Słomę, ale tak to się nie da zboża wyekipować, więc super.
To trzeba nasypać generalnie łyżkę tego. Łyżkę od czegoś i ten. I ładujesz.
No ale co się odwaliło, że się popsuło?
Nie wiem. Czekaj, podam trochę.
A teraz pytanie do was, czy sprzedajemy ciągniki za taką cenę, ile jest w sklepie, czy jak?
Czy na Olixie?
Czy obniżamy znowu cenę?
Nie, ja obniżył, nie?
Tak.
Czy...
To jak jak ci się nudzi, wejdź na Elixa i sprawdź, po ile nasze chodzi. Przypek.
Już.
To aż dwanaście możecie wołać.
Mm, mi się wydaje, że nawet i lepiej.
Nie w takim stanie.
Wy to układacie, panowie?
No.
Ja układam.
Czemu wy układacie to?
Więcej się zmieści.
No ale więcej robo- dłużej, cza dłużej czasu, nie?
Mm.
Ja wiem.
osiemnaście koła, siedem pięćset, osiemnaście koła, szesnaście,
Mhm.
trzynaście,
No to te trzynaście, co chłopacy, żeby nie było tam...
Nie, może być.
piętnaście, dziewiętnaście, no trzynaście.
No to niech będzie te trzynaście i tyle. Sprzedamy za trzynaście tysięcy.
To Marcin dokładasz, czy co robisz?
Tak.
A to fajnie.
E, Lisu, która minutka?
szesnasta i... No i nie mam teraz w ogóle, nie mogę nic robić. O, to ja idę prasować, o.
To pojeżdżę.
No to niech ci Kamiś daje i niech prasuj.
Możesz ostrzegać. Ruszasz?
Ostrzegam.
Biega wrócił szybko.
Szarpnął ze sprzęgła.
Jo. <laughs> Za szybko sprzęgło wrócił.
Naprawdę te belki wychodzą jak nie wiem.
To tylko play face. To? Dobra.
No tak, chciałem sobie przyjść ładnie, kulturalnie odwalić belki, ale nie mogę przecież.
Kamień możesz iść gdzie indziej.
Nie no, ale serio, po odcinku albo resetujemy, albo po prostu kończymy grę, nie wiem, ale na pewno muszę zaczytać grę.
No to jutro do mnie nagramy.
No nie wiem, jak chcesz.
No to jutro ewentualnie jak dzisiaj.
No i... Znaczy, jutro jak wrócę z Torunia i tyle. Gadamy się szybciej, bo Smaniak też idzie. A nie wiem, co ja będę w sobotę robił.
No i ja w sobotę na pewno odpalam.
Jedziemy na okrągłe.
Właśnie, tym bardziej.
Pa, pa. Ach, nic już nie mówię.
To wy generalnie w offeringu potem się, się zresetuje. Lubicie jeszcze odcinek nagrać.
Co?
Z zrobisz farming reset? Muszę nagrać odcinek jeden. Na szybkości.
Nie wiem, to tam do Marcina, do Marka pytanie.
Ja spadam na jakby co.
No, akurat są dwie osoby.
No to jedynie no.
Marek nie nagrywa.
Nie, dzisiaj sobie odpuszczę.
No to kończymy grę.
Znaczy no...
Stój tam. Marcin, e, stój!
No ej, jechałem cztery na godzinę, liść sam się wyrabiał.
No ale my nie wyrabiamy się, a policja jest hostem, a my tu mamy już pełne przyczepy.
Jak pełne przyczepy.
Ach. No stój, bo chcę poukładać to, żeby jeszcze poszło.
Tak, ja układam, to mnie opierdolili wszyscy.
My już pakujemy do pełna.
Ja nie wiem, czy jest sens w ogóle, moim zdaniem. Tak średnio. Żeby układać jakieś tak to wywozimy. Ciek- właśnie, Marcin.
Je, sens jest.
Nie, nie wiemy, ile dostaliśmy, nie? Nie no, nie, nie wiemy, ile dostaliśmy za... Tak, bo to są przygody, przychody w ogóle za...
Tak, są zabelki osobne.
Ale są... My nie przyspieszyliśmy tak czasu, że jeszcze nie minęła nikt dwudziesta czwarta.
O, serio?
No.
Mhm.
Dobra, jadę już, co? Bo wy więcej wrzucacie niż ładujecie.
Czekaj, czekaj.
A to na przednia?
Nie kładź tego gówna na dyszel.
Czekaj, czekaj. A to przednią by jeszcze weszło, ale już jest.
Ja rzucił tak, że dwie wpadły.
No super.
<laughs> Komentarz.
Trzecia spadła.
Mówiłem, co daj sobie już.
Marek, ja biorę czapkę, jadę wywieźć, nie?
Jo.
A i trzeba generalnie wapno na cztery pięć.
No to spoko.
dwadzieścia jeden minut odcinka. Teraz będziemy kończyć.
To sobie zbiorę i wtedy R C W wrzucę.
Ło.
Co tam, Marcin, ci się stało?
Szczepę mi podrzuciło i wpadły trzy belki, więc kładę z powrotem. Ale nie wiem, czemu tak się podrzuciło.
Ok.
Po prostu tak z dupy ją podrzuciło.
Nie wiem. Dobra, robimy teraz ten pasek i kończymy odcinek.
Która minuta?
dwudziesta pierwsza czterdzieści.
A.
Ci Marek dzisiaj nie nagrywasz, tak?
Nie.
Ok. Może wreszcie pójdę przed północą spać, nie? No nie.
Nie.
Wątpię, zanim snapy wysyłę, zanim co to.
No.
Nie.
Zanim w ogóle się położę jeszcze do łóżka. Na pewno jeszcze obejrzę jakiś filmik na YouTubie.
Normalnie.
Dobra, kończymy ten odcinek. Dzisiaj był ze mną Marek, Kamiś, Esmanek, Marcin
Byłem.
Byłem ja.
i Czarek.
Ja grałem.
Zapraszam na poprzedni kolejny odcineczek, na poprzedni odcineczek do Esmaneka, na kolejny odcineczek do Marka.
Esmanka.
Zapraszam na kanały chłopaków, linki w opisie. I co, do następnego, trzymajcie się, cześć.
Hejka.